Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie omówimy sobie troszkę ważnych tematów dotyczących nowej aktualizacji. Jednak na wstępie tego materiału prosiłbym Ciebie o zostawienie łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a teraz przechodzimy już do materiału. A więc jak zapewne już bardzo dobrze wiecie, ostatnia aktualizacja powinna się pojawić dnia trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wszystkie aktualizacje w Fortnite pojawiają się we wtorki, co dwa tygodnie. Jednak ta aktualizacja miała zamykać cały temat świąteczny, dlatego też twórcy Epic Games po prostu nie wrócili ze świąt, więc nie mieli jak wprowadzić zmian do takowej aktualizacji. Następna aktualizacja powinna się pojawić za dwa dni, czyli będzie to dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku we wtorek około godziny dziesiątej rano. A zmieni ona takie rzeczy jak zamknięcie całego tematu świątecznego i chodzi mi tutaj o wszystkie wyzwania, skiny ze sklepu oraz całe udekorowanie mapy. Ważne jest też to, że częściowo zmniejszy się poziom śniegu na całej mapie Fortnite oraz zniknie nam świąteczne lobby, chatka z prezentami oraz chatka na wyspie. I to na razie tyle, ile wiemy o najnowszej nadchodzącej aktualizacji. Jeżeli film wam się spodobał, koniecznie pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i jeszcze raz chciałem was przeprosić za głos w tym filmie, no ale jestem troszeczkę podziębiony, a ja już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.